Cześć, ja jestem Neksu i na wstępie szybkie przypomnienie. Otóż prowadzę drugi kanał, na którym to możecie znaleźć content paranormalny. Także wpadnij w pierwszy link w opisie i zostaw subskrypcję na drugim kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam cię do ciemnej strony internetu.
They're just standing there. What do you want? Leave me alone!
Sam jest youtuberem z Ohio, który przesyła filmy z bushcraftu na swój kanał. W styczniu 2024 roku Sam przesłał materiał filmowy z jego wyprawy do lasów Cleveland. Zostawił swoje auto na lokalnym parkingu, a kilkaset metrów dalej znajduje namiot, który został rozwalony, co jest troszeczkę niepokojące, ale i tak idzie dalej. Po rozbiciu obozowiska zaczyna gotować, a gdy słońce zachodzi, widzi kilka osób spacerujących obok kempingu. Mężczyzna czuje się, jakby był w niebezpieczeństwie, jednak mimo to nie postanawia odejść z tego miejsca, tylko czeka na noc oraz wszystko nagrywa.
Hang on. I don't know if they could see it or not through the tent. I don't think so. I'm leaning right up against the light, but somebody's walking around out there very close to the tent.
W miarę upływu czasu kroki na zewnątrz wydają się być coraz głośniejsze. W pewnym momencie Sam woła, kto tam jest, ale z początku nie otrzymuje żadnej odpowiedzi. Dopiero po tym, jak woła około piąty raz, zaczyna spełniać się jego największy koszmar.
Walking around outside in circles. Hello? Hello? All right, I don't like this. Hello? Hello? They're touching my tent. Stop. Hello? Hello? All right, I'm getting out of here. Hello? Hello? I don't know what this is, but we're getting out of here. Hang on. Hello? Okay, they're walking away now. What do you want? What do you want? I have a knife. Where's my knife? With me. With me here. Holy crap. Get away. What do you want? Hello? I can't see you. Hello? All right, I'm getting out of here. We're getting out of here.
Jedna rzecz, na którą wiele osób zwróciło uwagę w komentarzach, to fakt, że jeśli jesteś prześladowany lub atakowany przez nieznajomego pośrodku niczego, nie możesz okazywać strachu poprzez mówienie takich rzeczy jak nie widzę cię, boję się i nie podoba mi się to. Po tym jego prześladowcy najwyraźniej opuścili kemping, ale gdy tylko sam wyszedł z namiotu, zobaczył dziwne postacie stojące w lesie, zaledwie kilka metrów od niego.
They went this way. I see you. Get away! All right, I'm spooked. I don't like this. Get my headlamp on and we're getting out of here right now. They're just standing there. They're just standing there. What do you want? Leave me alone!
Mężczyzna zaczyna wariować. Postanawia się spakować i wrócić do swojej furgonetki na parkingu, ale sytuacja się tylko pogorsza.
All right, they're moving again. I don't know. I'm getting out of here. We're going. I'll come back for this some other time. All right, let's get out of here. I'm leaving. Don't follow me. I don't know where to go. I don't know which way to get out of here. I smell your cigarette. I can hear you. I hear you.
Gdy odchodzi, spogląda na kemping i widzi, jak napastnicy kradną jego rzeczy. W obawie o swoje życie postanowił zostawić wszystkie przedmioty. W tym momencie ucieka przez las, odwraca się i widzi, że napastnicy go gonią.
Main trail. I don't know where they are. It's all foggy up here. I got water in my headlamp. I don't know where to go. I don't see or hear anybody anymore. I hear them coming. I can't see the shadow. Here's a path. Okay, get me the... I'm recording all of this. I'm calling up police. All right, I'm back on the path. Back on the path. Okay. Okay. Get away from me!
Po bezpiecznym dotarciu do furgonetki pojechał do domu i przedstawił widzom podsumowanie wszystkich wydarzeń. Wiele osób w komentarzach oskarżyło przesyłającego o ustawienie tego filmu, ponieważ nikt o zdrowych zmysłach nie nagrywałby dalej, ale jego reakcje wydają się bardzo autentyczne oraz ludzie różnie reagują w sytuacjach stresowych. A ty, drogi widzu, co o tym filmie myślisz?
Grizzly Gaz to kanał bazujący na kontencie biwakowym. Mężczyzna wybiera się na wyprawy w Wielkiej Brytanii wraz ze swoim psem nazwanym Fendi. Często publikuje nagrania, w których to pokazuje spotkania z dużymi zwierzętami oraz mocnymi siłami natury. W kwietniu 2023 roku Gaz przesłał film z wyprawy, którą odbył gdzieś w lesie w Wielkiej Brytanii. Pierwsza część przebiega zgodnie z planem, przedstawia Gaza rozstawiającego namiot, rąbiącego drewno, podczas gdy jego pies Fendi dotrzymuje mu towarzystwa. Jednak w drugiej części, gdy Grizzly przygotowuje kolację, nagle pojawia się obok niego nieznajomy mężczyzna, który prosi go o jedzenie i picie.
Right, we've got steaks on go now. Bit of ribeye. Pot boiling for some mash. And I've got a visitor. <laughs> Creeped up behind me asking me if I had a light. Me pants. <laughs> This is Martin anyway. I don't know him, but he's stopping for a steak, so.
I'm just some random creep, just wandering about.
<laughs> You weren't round here in a poncho a couple of months ago, were you?
<laughs> Don't mind me. I don't think I was, but I could have been.
<laughs>
But I could have been.
Chociaż samo spotkanie z mężczyzną było dość spokojne, jednak nadal dziwne jest to, że gdy biwakujesz na odludziu i nagle podchodzi do ciebie przypadkowy facet z prośbą o różne rzeczy. Jeśli uważnie wsłuchasz się w co mówi ten nieznajomy, zrozumiesz, że niektóre zdania są trochę niespójne. W dalszej części filmu Gaz opowiada o tym, że Martin jest bezdomnym i opowiedział mu historię, jak zrujnował sobie życie narkotykami i jak skończył samotnie spacerując po lesie. Mężczyzna wspomniał również o tym, że w pewnym momencie odwrócił się, aby narąbać drewna, jednak Martin opuścił kemping bez żadnego słowa. Po tym dziwnym spotkaniu przesyłający zdecydował się opuścić biwak i udał się do domu, w obawie, że mężczyzna opowie o spotkaniu swoim znajomym, a ci w nocy przyjdą go okraść. Dodatkowo pozostawił fotopułapkę przy jednym z drzew, aby zobaczyć, czy Martin wróci w to miejsce. Jednak gdy Gaz wrócił tam następnego ranka, zauważył, że kamera, którą zostawił, została skradziona.
Oh, hi.
Creepy Outdoors to kanał, na którym przesyłający często pokazuje nagrania swoich nocnych wizyt w podejrzanych lokalizacjach na świeżym powietrzu. W październiku 2022 roku przesłał film z wyprawy biwakowej do lasu gdzieś na odludziu. Mężczyzna miał przyczepioną do siebie kamerkę i wszystko nagrywał. Patroluje on okolice i ciężko jest mu się wyzbyć wrażenia, że nie jest sam w tym lesie. Po około 13 minutach możemy usłyszeć niepokojący dźwięk, który zmienia o 180 stopni cały materiał.
Oh. Oh, hi. What? I need to get out of here. Oh, boy. Oh. Okay. That was creepy. I need to get out of here.
Kilkadziesiąt metrów od nagrywającego słychać głos krzyczący „Widzę cię”. Możliwe, że ten niepokojący dźwięk wydało jakieś zwierzę, ale brzmiało to zbyt podobnie do ludzkich słów, więc może krzyczał to inny obozowicz, próbujący odstraszyć mężczyznę, ponieważ youtuber mówił i hałasował przez prawie cały czas. Mógł niechcący zaalarmować kogoś innego, ale wciąż pozostaje to trudne do wyobrażenia. Dlaczego ktokolwiek inny miałby błąkać się w tej samej odosobnionej części lasu, co przesyłający? Najbardziej niepokojące jest to, że ta osoba, zwierzę czy cokolwiek innego zaczęło krzyczeć zaraz po tym, jak facet zgasił lampę. Prawie tak, jakby czekało, aż to się stanie. Na szczęście facet wrócił do swojego obozu i do dnia dzisiejszego przesyła filmy.